Serwus, serwus wszystkim. Z tej strony Góral Poszukiwacz. Jesteśmy na tym polu, co ostatnio znalazłem sreberko. Tu przy tej starej drodze. Sreberko znalazłem prawie na samym końcu. Zostało mi ta część i tam do końca. Myślę, że myślę, że się wyrobię dzisiaj. Dwie, dwie i pół godzinki. Dobrze, bo tym pojazdem oto można szybko tutaj dojechać, bo autem się tutaj raczej nie dojedzie. Więc co, ja rozkładam sprzęt, ustawiam pod, pod grunt i co? Idziemy. Chodzę tu jakieś może pół godzinki i na razie, na razie średnio. Parę tam monetek wyszło, ale takich nawet nie nagrywałem. Tu jest coś bardzo głęboko. Zobaczcie. Tu. O, tu nawet jest zarys. O. Zobaczymy. O, o, ale guziczek ładny. Mam nadzieję, że fajnie, fajnie uchwyciło. Ale to jest chyba ten polski nasz. No, polski nasz. To zbliżenia nawet nie będę robił. Kolejny, kolejny piękny sygnał, głęboki, na malutką monetkę. Sami zobaczcie. O, tutaj. O, tu. O. Co to mamy? He. Międzywojenna, dziesięć groszy. No, także moi drodzy, kolejny, kolejny fancik na tym polu. Powiem wam, że jest na każdym centymetrze jest takie gwoździe. Nie do wiary. Dobra, idziemy. Piękny, głośny sygnał. No i widzę okrągły kształt, więc podejrzewam, że jest to monetka. Zobaczymy razem. Tu. O, tu. To mamy. To mamy za moneciaka. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy nie srebereczko. <laughs> Troszeczkę ją tutaj przeczyszczę, żeby wam lepiej pokazać na zbliżeniu. Ale, ale szczał piękny.
Dobra. Nie będę tego już przecierał nawet. Dobra. Zobaczcie, jaki moneciek. Jaki piękny. Co to będzie? Jest dzisiejszy strzał. Na filmiku będziecie mieć ją ładnie wyczyszczoną, bo widzę, że piękny stan, naprawdę, pie- naprawdę piękny stan. Nie wiem, czy to nie jest sreberko, ale powiem wam, że już mi się oczy zaświeciły. Hehehe. <laughs> Idziemy dalej atakować pole. No i moi drodzy, do pudełeczka. O. I teraz wam pokażę, jak na przykład wykorzystuję zegarek Garmina do zapisywania na przykład pozycji, gdzie wyszła mi na przykład fajna moneta. Patrzcie się. Wykorzystuję do tego funkcję wędkarstwo. Widzicie, wędkarstwo. I daję sobie zapisz rybę albo zapisz pozycję. Daję sobie zapisz rybę. Czeka na G P S. Zapisane ryby i miejsce zapisane jeden. I w tym momencie mam, wiem, zobaczcie. I w tym momencie jak przybliżę sobie, to wiem, w którym miejscu mniej więcej ta moneta była. Także jak ktoś ma Garmina, to można sobie fajnie wykorzystać to do wykopków. Następny okrągły krążek. Już mi wyleciała. Ślad został. Ale podejrzewam, że groszóweczka. Zobaczcie. Tu. Tutaj. O. Widzicie? A tu, a tu ślad po nim. O, co to mamy? O kurde. O, myślałem, że boratynka. Groszóweczka. Groszóweczka. Przeczyścimy sobie tą groszóweczkę trochę. Teraz się chyba, chyba nie dowiemy. Dobra, robimy teraz zbliżenie. Zobaczcie, jaki, jaka groszówka. Jaki piękny stan. Jak się ją wyczyści, to będzie jak nówka. Ładna. Oj, ładna. Tu ma tylko troszeczkę taki delikatny nalocik z drugiej strony, ale to jest do ogarnięcia. I kolejna monetka tu. O, proszę bardzo.
Tym razem nie moneta, a medaliczek. Zobaczcie. Tu. O tutaj. Co za medalik? Ale fajny. Jeszcze datowany. tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa chyba. Pierw, pierw trochę przeczyścimy, żebyście lepiej widzieli. No jak na razie będzie. I oto tak się prezentuje ten medalik. tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Międzywojenny. Ładny. I do pudełeczka ładnie. I drodzy, <laughs> aż czapkę ściągnę. <laughs> Srebereczko. No chyba, że to znowu da pięćdziesięciogroszówka. Ale za cienka. Zobaczcie. Tu. Tu. A, a tu. Co to mamy? Aj, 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 aj. Sześć Krauserów, tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty. Muszę się przyznać, że jedną już taką wykopałem tutaj. O, i proszę zobaczyć, czterdziesty dziewiąty i czterdziesty ósmy. I to pola obok siebie. Posypało, posypało dwoma takimi samymi sreberkami. Piękny, piękny. No. I chowamy sobie srebereczko. O, tu delikatnie, żeby... Piękny, głęboki chyba medalik. No nie chyba, na pewno. Zobaczcie. Tu. Myślałem, że się nie dokopię do niego.
Kolejny medaliczek. Akurat tu. Przy starej, przy starej śliwce. <laughs> Ja już jestem po wykopkach. Dwie godzinki za mną. Pokażę wam, pokażę wam, co znalazłem z tych lepszych znajdek, bo tych śmieci to wam nie będę pokazywał, bo tego jest multum. Szkoda czasu na takie pierdoły. Wyciągnę se ino, przygotuję i już wam pokazuję. No, więc tak się, tak się dzisiaj prezentuje dzisiejszy dzień. Mamy tak, srebereczko ładne mamy, groszóweczkę ładną mamy. O, ta monetka jest piękna. Też, też, też powiem wam, że też może być sreberko, ale nie jestem pewny. Ale to jest poniatowski, jak się nie mylę. Ten tutaj. Poni-, Poniatoch. <laughs> Poniatowski. Dwa medaliki ładne. Pewnie ten też jest z tego okresu. trzydziesty, trzydziesty drugi, tak? tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. No. Więc tak się prezentuje dzisiejszy, dzisiejszy dzień. Cześć. No i, no i moi drodzy, tak się prezentuje dwie godzinki, dwie godzinki kopania. Jest sreberko, jest poniatowski, jest groszówka moja ulubiona i są dwa medaliki z okresu międzywojennego. No, mi się wydaje, że jest pięknie. Jak się podobało, zostawcie tam jakąś łapeczkę mi w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Ja biorę skarby i lecę dalej. Trzymajcie się, hej!